Nigdy nie zgadniesz, jak długo znajomi wałkowali mi i wałkowali mi. Słuchaj, obejrzyj Wednesday, będziesz się świetnie bawił, będzie super zabawa. No dobra, w sumie łatwo zgadnąć, bo serial ma raptem trzy lata, ale znacznie trudniej zgadnąć, dlaczego Wednesday stała się takim fenomenem. A ja ci to zaraz elegancko wyjaśnię. Jednak najpierw sprawdźmy, o czym w ogóle jest ten serial. Pierwszy odcinek zaczyna się od głównej bohaterki spacerującej szkolnymi korytarzami. Młodzież rozstępuje się przed nią niczym Morze Czerwone przed Mojżeszem. Wednesday Addams, bo tak nazywa się tytułowa postać, została zagrana przez Jennę Ortegę. Mająca wówczas osiemnaście lat aktorka wcieliła się w postać szesnastolatki, co uważam za duży plus. Na naszym rodzinnym podwórku dla porównania dwudziestosiedmioletni stary chłop grał ostatnio maturzystę. Wednesday znajduje brata w szafce z jabłkiem w ustach, to znaczy on ma jabłko w ustach, a nie szafa. Dziewczyna pyta młodszego brata, kto mu to zrobił, ale dzieciak nie chce być sześćdziesiątą i milczy. I tutaj apel dla wszystkich dzieciaków. Słuchajcie, jeśli grupa starszaków znęca się nad młodszym uczniem, to nie ma wstydu tego zgłosić. Ci kolesie, którzy prześladują innych będąc w grupie, to banda słabeuszy tak naprawdę. Tak czy siak Wednesday, dotykając brata, doświadcza wizji i widzi, kto zrobił mu krzywdę. Środa, dowiedziawszy się, kto jest sprawcą, idzie na basen. Najpierw rzuca tekst, pod którym podpisze się każdy, kto ma młodsze rodzeństwo.
Tylko mnie wolno torturować mojego brata.
Później rzuca piranie do basenu. Rybki sieją spustoszenie, a Wednesday uśmiecha się do kamery. Następnie otrzymujemy całkiem fajny intro w klimacie Tima Burtona, o którym później wspomnę, bo to bardzo ważne jest, kim on jest. Po intrze dziewczyna wraz z rodziną podróżuje stylowym autem, oczywiście czarnym. Dowiadujemy się, że za karę trafi do Hogwartu, to jest do specjalnej szkoły dla dziwoląków, Neverhood chyba. Powiem ci, że w serialu będą wilkołaki, będą syreny, będzie zamienianie ludzi w kamień i Bóg wie co jeszcze, ale i tak najbardziej niewiarygodną rzeczą jest fakt, że rodzice Wednesday po tylu latach małżeństwa dalej zachowują się jak para nastolatków. No prędzej w duchy bym uwierzył. W tak zwanym międzyczasie w zakazanym lesie obok Hogwartu ginie jakiś ziomek. Rodzina Addamsów rozmawia z dyrektorką szkoły, czyli z panną Brienne Startu. Scena jest tylko po to, aby Wednesday mogła rzucić kilka tekstów w stylu zobaczcie, jakim jestem badassem.
Osiem szkół w pięć lat.
They haven't built one strong enough.
Jeszcze żadna mi nie sprostała. Z tą będzie tak samo.
I bet this place won't be any different.
Środa dostaje pokój z jej totalnym przeciwieństwem, czyli z kochającą róż plotkarą.
Hejka!
Dziewczyna jest też wilkołaczką z wilczą impotencją, to znaczy dziewczyna jeszcze się nie przemieniła w wilkołaka. Switaśna koleżanka oczywiście nadskakuje Wednesday, a ta oczywiście ją odpycha i na tym polega ich relacja. Wilczyca oprowadza Wednesday po szkole i w zasadzie jest tutaj tak samo jak wszędzie, bo uczniowie dzielą się na grupki, tyle że tutaj są wampiry, wilkołaki, syreny i takie tam. Najpopularniejszą dziewczyną jest podobno przepiękna syrena, która wygląda tak.
Gusta są oczywiście różne, ale jeśli standardy piękna tak dynamicznie się zmieniają i ktoś taki jest uważany za super piękność, ja bardzo się cieszę i czekam, aż mnie ktoś uzna za super przystojnego. Trochę bawi mnie fakt, że w szkole pełnej cudaków Wednesday budzi takie zainteresowanie. Koleś, który uczy się z wampirami, wilkołakami, całą bandą innych cudaków, nie potrafi uwierzyć, że dziewczyna ma czarne włosy i bladą skórę.
Rany.
You're in black and white.
Jesteś czarno-biała jak filtr z Instagrama.
Like a living Instagram filter.
Wednesday ciągle droczy się z matką, nawet podczas pożegnania, i zapowiada jej, że ona to na pewno ucieknie z Hogwartu.
Ucieknę z tego zakładu karnego i już nigdy o mnie nie usłyszysz.
Zatroskani rodzice zostawiają córkę pod opieką pana Rączki. Pan Rączka jest bardzo ciekawą postacią i polubiłem gościa. Wednesday maluje na czarno swoją połowę pokoju.
Większą połowę.
Zdradza koleżance, że jest pisarką i oczywiście dochodzi między nimi do pierwszej sprzeczki, aż wilczyca pokazuje pazurki. Całe szczęście odwiedza ich opiekunka i nie dochodzi do rękoczynów. Za to Środa otrzymuje czarną dalię, taki piękny kwiatek. Następnego dnia Wednesday, która w każdym możliwym dialogu podkreśla, jak bardzo nie obchodzą jej inni ludzie, jak bardzo nie obchodzi jej hierarchia społeczna i tak dalej, i tak dalej, oczywiście staje w obronie słabego samca i wyzywa na pojedynek królową szkoły. Gdy jest remis jeden jeden, Wednesday proponuje ściągnięcie ochroniaczy i zmianę zasad.
Proponuję wojskowe wyzwanie. Bez masek, bez punt. I do pierwszej krwi.
Winner draws first blood.
Całe szczęście nauczyciel wykazuje się rozsądkiem i gdy uczniowie chcą się naparzać do pierwszej krwi, mówi twarde i stanowcze.
Decyzja należy do ciebie.
Wednesday przegrywa ze szkolną pięknością i trafia do gabinetu pielęgniarki, gada chwilę z chłopakiem, w którego obronie stanęła, a kiedy wychodzi, spada na nią kamienny gargulec. Całe szczęście w ostatniej chwili ratuje ją były chłopak królowej szkoły. Po ocknięciu dziewczyna nie raczy podziękować wybawcy za ratunek, za to rzuca iście Netflixowy tekst.
So you were guided by chivalry, a tool of patriarchy to extract my undying gratitude?
Wykazałeś się patriarchalną rycerskością, by zyskać moją wdzięczność?
Później Wednesday odkrywa, że Rączka ją śledzi. No nie ten Rączka, tylko ten Rączka. Wednesday szantażuje Rączkę. Albo on będzie dla niej pracował, albo ona wsadzi go do szuflady. I teraz zadanie na wyobraźnię. Odwróćmy rolę. Powiedzmy, że Wednesday jest chłopakiem, a Rączka jest dłonią kobiety. I powiedz mi, czy w takim wypadku ich relacja nie byłaby zgoła inna? Poza zakazanym lasem Hogwarts, to znaczy Neverwood, posiada własną wioskę Hogsmeade, to znaczy Jericho. I tam też uczniowie mogą chodzić, ale tylko w nagrodę.
Pamiętajcie, wizyty w wiosce Hogsmeade to nagroda.
Z kolei Wednesday musi tam chodzić na terapię i Wednesday ma genialny plan ucieczki. I ten genialny plan ucieczki zakłada, że pójdzie do toalety pani psycholog i ucieknie. Tylko wiesz, ona wcześniej nie wiedziała, jak wygląda toaleta pani psycholog. Tam równie dobrze mogło nie być okna. Także ten plan nie jest do końca może wybitny, ale scenarzyści bardzo lubią Wednesday i pomogli jej tylko jak mogli. Plan zadziałał, dziewczyna zlazła po dachu i wydostała się z gabinetu pani psycholog. Teraz Wednesday potrzebuje transportu, no to idzie do jedynej kawiarni w mieście i wypytuje o transport.
Oczywiście mogła dzień wcześniej sprawdzić trasę ucieczki, w ogóle jak uciec z tego miasta, ale Wednesday wie. Ona wie, że scenarzyści ją lubią i całkiem przypadkiem naprawia ekspres do kawy w zamian za podwózkę na dworzec kolejowy. Niestety kelner podwiezie naszą bohaterkę, ale dopiero za godzinę, jak skończy pracę. Dlatego nasza sprytna i rezolutna Wednesday czeka w jedynej kawiarni w mieście, aż chłop skończy pracę, czyli ona czeka na widoku tuż przy oknie w pierwszym miejscu, w jakim ktokolwiek będzie jej szukał. No brawo. Akurat traf chciał, że do knajpy przychodzi trzech obwiesi, no i oczywiście trzech chłopaków chce pobić małą dziewczynkę. Tyle że chłopaki nie wiedzą, że Wednesday jest ulubienicą scenarzystów, którzy wyposażyli ją nie tylko w genialne plany, ale również w zdolności kung fu. W knajpie raz dwa pojawia się dyrektorka szkoły, no bo gdzie ona miałaby jej szukać, jak nie tutaj? Niestety cały genialny plan Wednesday poszedł.
I cały misterny plan też w pizdu.
Dziewczyna wraca do szkoły i daje na balkonie koncert. Później gada z wilczycą i wysyła es em es a do tego kelnera, to znaczy wysyła rączkę, która robi za es em es a. Fajny motyw. Zaprasza kelnera na dożynki, żeby pójść na dożynki i żeby uciec ze szkoły. Na dożynkach Wednesday jest obserwowana przez dyrektorkę, ale wygrywa misia i wysyła sprzedawcę, by odwrócił uwagę dyrektor. Chłop podchodzi z wielkim białym misiem do dyrektorki i mówi jej:
Hej dziewczyno, spójrz na misia.
Dyrektorka się zagapiła na białego misia, a Wednesday dała nogę do kelnera. Niestety na dożynkach pojawili się ci goście z knajpy, których ona pobiła. No i oni mają kije baseballowe, bo albo na każde dożynki biorą kije baseballowe, albo scenarzyści im powiedzieli, że Wednesday będzie na dożynkach. Nie wiadomo, jak to było. Wednesday, uciekając przed nimi, wpada na chłopaka ze szkoły, przez co odpala się jej kolejna wizja, w której widzi, jak chłopak umiera. No to jak myślisz, co robi dziewczyna, która powtarza jak mantrę, że nikogo nie lubi i nic jej nie obchodzi? No oczywiście, że bez zastanowienia biegnie mu na ratunek. Tylko okazuje się, że chłopak chce zabić Wednesday. Taki plot twist. Bo ktoś mu tam powiedział o jakiejś tam przepowiedni, więc on teraz będzie mordercą. Prawie by udusił Wednesday, ale dopadł go potwór z lasu i go zabił. I ta śmierć kończy pierwszy odcinek. Na początku kolejnego odcinka dowiadujemy się, że chłopak jednak żyje. I tutaj postawię kropkę, bo zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Jak się pewnie domyślasz, Wednesday będzie chciała rozwikłać zagadkę potwora z lasu i dowiedzieć się, dlaczego chciano ją zabić. Jeśli jeszcze nie obejrzałeś całości, to zachęcam cię do obejrzenia, ale teraz uciekaj, bo teraz będę odpowiadał, dlaczego ten serial stał się takim fenomenem i pojawią się naturalnie spoilery. W głównej mierze za sukcesem stoi warstwa audiowizualna oraz kreacja głównej bohaterki. Serial posiada mnóstwo wad, ale zostały one przykryte obsadą oraz burtonowskim stylem. Tim Burton to jest ten gość, który przez lata spotykał się z Bellatrix, czego mu zazdrościłem, ale najdłuższy romans ma z Johnnym Deppem. Dla Deppa zrobił mnóstwo filmów, pozwolił mu zaistnieć w Edwardzie Nożycorękim, a później sukcesywnie przez lata obsadzał go w arcyciekawych rolach. Dla przykładu w filmie Charlie i Fabryka Czekolady pozwolił Deppowi na popisywanie się aktorstwem, Gdzie swojej ówczesnej partnerce, no Bellatrix, napisał taką scenę. Ale, ale, dzieła Burtona charakteryzują się kilkoma cechami, ale wymienię trzy kluczowe dla sukcesu Wednesday. Gotycki klimat. Atmosfera to często połączenie groteski, makabry i humoru, a to wszystko osadzone w zdawałoby się dziecięcym i niewinnym świecie. Przez co doświadczasz kontrastu, bo tuż obok różnych śmiesznostek dzieją się rzeczy rodem z horrorów. Dlatego nigdy nie wiesz, czego się może spodziewać i masz takie uczucie niepokoju. Co więcej, Burton zwykle operuje specyficzną paletą kolorów oraz wyraźnie inspiruje się niemieckim impresjonizmem, nadając dużą rolę scenografii. W najwybitniejszym dziele niemieckich impresjonistów, czyli w gabinecie doktora Caligari, scenografia dominuje nad fabułą i aktorami. Scenografia zdaje się wręcz pochłaniać aktorów. Sprawia, że widz patrzy na obraz oczyma szaleńca, który jest głównym bohaterem. A więc scenografia ma kluczowe znaczenie nie tylko w aspekcie wizualnym. Przez to, jak wygląda świat, my odbiorcy w pewien sposób identyfikujemy się z protagonistą. Widzimy otoczenie w sposób, w jaki widzi otoczenie Wednesday. A więc jest tutaj, jak to w niemieckim impresjonizmie, dużo powykrzywianych kształtów, przeciągniętych cieni czy ostrych konturów. Ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że serial jest nakręcony oczyma Wednesday, tak abyśmy się bardziej wczuli w jej charakter. To bardzo fajny zabieg jest. Zobacz, że nawet jak ona rozmawia z psycholog i siedzi do niej frontem, to kamera pokazuje to, co widzi Wednesday. To, na czym ona się skupia, czyli no facjatę pani doktor. Oczywiście u Burtona główni bohaterowie często są outsiderami, no ale nie muszę tego tłumaczyć. To by nie przeciągać. Charakterystyczny styl audiowizualny w połączeniu z hipnotyzującą urodą Ortegi zadziałał. I to zadziałał cuda. Zwłaszcza że wiele scen scenariuszowo jest zbędnych, ale i tak zostały nakręcone, bo są ładne, ponieważ tworzą na ekranie kompozycję, która wycięta z serialu i wrzucona na TikToka przyciąga uwagę. No i to w zupełności wystarczyło, bo głupotek i niedociągnięć jest mnóstwo. W zasadzie nie wiadomo, dlaczego Wednesday nie lubi matki i ciągle się z nią kłóci. Wednesday mówi, że jest daleko poza społeczeństwem, a od początku wykazuje się empatią, potrzebą rywalizacji i innymi typowymi dla wszystkich ludzi cechami. Kojarzysz tego gościa ze szkoły, który co chwilę powtarza, jak to w ogóle nie obchodzi go sprawdzian i mówi, że on się nie uczył, że nie obchodzą go oceny i tak dalej, i tak dalej. Gdy pani rozdaje kartki, to on się tam mało nie zesra. Podobnie jest z Wednesday, ona mówi jedno, a robi drugie. Wiele wątków jest zbędnych, jak ten z matką królowej szkoły, czy ten z pobytem w więzieniu ojca. Wiele scen to długaśne teledyski, które podsumowują to, co już wiemy. Wiele scen jest strasznie przewidywalnych. No, na przykład jak słyszałem trzy razy chyba w pierwszym odcinku, że Środa mówi, że się nie przytula, no to wiedziałem, że pod koniec dojdzie do super switaśnego przytulaska. Jest dużo takich zwykłych głupotek, na przykład ten gość nie wie, co się stało z łodzią. Serio? On się nie domyśla, co się stało?
Co jest?
Na sam koniec dochodzi również do czegoś najgorszego, a mianowicie wskrzeszony zły duch najpierw mówi, że tylko Wednesday może mu zrobić krzywdę, a później zamiast ją zabić, wsadza jej mały nożyk w brzuch i sobie wychodzi. Coś na zasadzie: haha, tylko ty możesz mi zaszkodzić, więc teraz mając cię jak na widelcu, dźgnę cię małym nożykiem i po prostu sobie wyjdę, nie sprawdzę co u ciebie, haha. Nie znoszę takiego lenistwa scenariuszowego. Podsumowując, sukces Wednesday to wypadkowa urody głównej bohaterki i stylu Burtona. Może nie tyle urody, co pewnego jej takiego magnetyzmu ekranowego. Twórcy chyba są świadomi tego, bo w niemalże każdym odcinku przebierają w coś Ortegę, żeby ona nam się nie znudziła wizualnie w tych samych ciuchach.